W Palas de Rei w hiszpańskiej Galicji ma swoją siedzibę Jim Sports, największy dystrybutor sprzętu sportowego w Hiszpanii.
Actualmente tenemos en torno a 3.500 tiendas de deporte que son nuestros clientes.
Obecnie naszymi odbiorcami jest około 3,5 tysiąca sklepów sportowych.
A nivel internacional actuamos en 30 países, en cada uno de ellos, bueno, de una forma diferente, unos con algún distribuidor, en otros con grandes almacenes y en otros con tiendas deportivas.
Jesteśmy obecni na rynkach 30 krajów, w których prowadzimy różne modele dystrybucji. W jednych współpracujemy z tamtejszymi poddostawcami, w innych z domami towarowymi, a w jeszcze innych ze sklepami sportowymi.
De deporte es el negocio que nosotros queremos implantar fuera de España.
Ten ostatni model chcemy wdrażać również poza Hiszpanią. Magazyn o powierzchni 10 tysięcy metrów kwadratowych każdego dnia realizuje, w zależności od pory roku, od 200 do 500 zamówień napływających ze sklepów i obiektów sportowych. Aby móc rozwijać swoją działalność i podnosić konkurencyjność, Jim Sports musi dysponować elastyczną logistyką, która pozwoli obsłużyć wzrost sprzedaży.
2016 hemos trasladado todos nuestros almacenes que teníamos en dos bases diferentes, en Melide y en Palas de Rei.
W 2016 roku postanowiliśmy scentralizować dystrybucję i przenieśliśmy wszystkie nasze magazyny do jednego obiektu w Palas de Rei.
Hemos unificado todo en Palas de Rei y fue donde nos dimos cuenta que teníamos que hacer cambios y tuvimos que, de la mano de Mecalux, de seguir creciendo en el ámbito de logística interna y mejorar procesos.
Zdaliśmy sobie wówczas sprawę, że musimy usprawnić logistykę wewnętrzną. Dlatego zwróciliśmy się do Mecaluxu.
Teníamos una serie de problemas en el almacén que no éramos capaces de resolverlos de manera interna porque nos faltaba un punto de vista de un proveedor que ya hubiera visto estos problemas en otros almacenes.
Mieliśmy w magazynie szereg problemów, z którymi nie byliśmy w stanie poradzić sobie sami, ponieważ brakowało nam perspektywy dostawcy rozwiązań magazynowych, który zetknął się z podobnymi trudnościami w innych magazynach.
Entonces, Mecalux nos ayudó a hacer un funcional que recogiera todos nuestros problemas y las posibles soluciones que se podían dar, pues, de forma automatizada.
Mecalux pomógł nam zidentyfikować wszystkie problemy, które można było rozwiązać poprzez automatyzację. Aby usprawnić łańcuch dostaw firmy Jim Sports, Mecalux zaprojektował kompleksowe rozwiązanie magazynowe obejmujące automatykę, oprogramowanie i systemy składowania. Pierwszym krokiem w procesie optymalizacji logistyki było wdrożenie automatycznego magazynu paletowego. Instalacja zajmuje powierzchnię 614 m2 i może pomieścić 2176 palet, które pobierane i odkładane są za pomocą 12-metrowej układnicy. Układnica to urządzenie, które obsługuje regały w sposób w pełni zautomatyzowany, dzięki czemu jest w stanie przyjąć i wydać więcej towaru. Zastosowanie zrobotyzowanych rozwiązań zwiększa wydajność procesu logistycznego. To z kolei pozwala firmie Jim Sports sprawniej realizować rosnącą liczbę zamówień ze sklepów sportowych. Inwestycja obejmowała również montaż regałów paletowych, na których składowane są produkty przeznaczone do kompletacji. Ponadto firma Jim Sports scyfryzowała zarządzanie centrum logistycznym za pomocą oprogramowania magazynowego easywms, które śledzi lokalizację i dostępność każdego produktu w czasie rzeczywistym.
Grupo Jim Sports tiene actualmente 17.000 referencias de tamaños muy distintos, desde una aguja de hinchado hasta una portería.
Jim Sports posiada w swojej ofercie 17 tysięcy produktów różnej wielkości, od igieł do pompowania piłek po bramki.
Entonces, teníamos una serie de
Dzięki systemowi easywms Mecaluxu firma zminimalizowała ryzyko błędów i zwiększyła dynamikę przepływu towaru. Oprogramowanie to zostało zintegrowane z systemem ERP, by logistyka firmy była jeszcze bardziej wydajna. W celu zwiększenia efektywności magazyn firmy Jim Sports został podzielony na strefy składowania, kompletacji, pakowania i wysyłki.
Antes, como utilizábamos el papel, cada operario hacía un pedido completo.
Wcześniej korzystaliśmy z list kompletacyjnych w formie papierowej, więc każde zamówienie było realizowane od początku do końca przez jednego operatora.
Claro, nosotros tenemos 10.000 metros de nave. Imagínate una persona con un carrito recorriendo esos 10.000 metros de nave hasta coger todos los productos que tiene un pedido.
Łatwo sobie wyobrazić, jaką niedogodnością było dla operatorów przemierzanie z wózkiem 10 tysięcy metrów powierzchni, aby pobrać wszystkie produkty do zamówienia.
¿Qué hemos hecho con esta actualización de software? Dividir el almacén. Ahora lo dividimos en 4 subzonas y los operarios no salen de esa actualización de software.
Oprogramowanie pozwoliło nam poradzić sobie z tym problemem.
Dividir el almacén. Ahora lo dividimos en 4 subzonas y los operarios no salen de esa zona, de manera que el recorrido de picking es más pequeño y puede sacar más pedidos en menos tiempo.
Podzieliliśmy strefę kompletacji na 4 sektory i każdy operator pracuje w wyznaczonym obszarze, dzięki czemu pokonuje krótszą trasę, co zajmuje mniej czasu.
Y puede sacar más pedidos en menos tiempo con la misma gente.
W rezultacie ta sama liczba operatorów może skompletować więcej zamówień.
Ahí hago una pausa porque bueno, yo creo que ya se puede exportar.
Easy WMS zarządza ruchem towaru i kieruje pracą całego centrum logistycznego, zarówno w magazynie automatycznym, jak i w strefach składowania obsługiwanych ręcznie. Operatorzy, postępując zgodnie z poleceniami easywms wyświetlanymi na terminalach radiowych, przygotowują zamówienia szybko i bezbłędnie.
Desde esta actualización lo que se hace es que la PDA te guía, no necesitas papel para hacer ninguna tarea y además no tienes que pensar.
Terminal radiowy, a tym samym Easy WMS jest przewodnikiem operatora, prowadząc go przez cały czas podczas wykonywania zadań.
El programa ya te va a estar guiando todo el tiempo sin que tú tomes ninguna decisión.
Dzięki temu operator nie potrzebuje już żadnych kartek, a co więcej, nie musi się nad niczym zastanawiać ani podejmować jakichkolwiek decyzji, ponieważ cały proces został już zaplanowany i zaimplementowany w oprogramowaniu.
Las decisiones se han tomado antes y se han implementado dentro del software. Desde esta actualización lo que se hace es que la PDA te guía, no necesitas papel para hacer ninguna tarea.
Easy WMS Mecaluxu to modułowe oprogramowanie, którego funkcjonalności można rozbudowywać w zależności od potrzeb. Firma Jim Sports wdrożyła 4 dodatkowe programy pomocne w jej działalności. Supply Chain Analytics Software, Slotting Software, Multi-Carrier Shipping Software i wytyczne. Supply Chain Analytics Software to rozwiązanie, które dostarcza obiektywne dane na temat efektywności kluczowych czynności wykonywanych w magazynie, pomagając w podejmowaniu decyzji mających na celu zwiększenie produktywności. Dzięki modułowi Slotting Software natomiast Jim Sports może rozmieścić towar w magazynie w sposób, który usprawnia wykonywanie prac magazynowych.
El módulo de slotting lo que queremos que nos ayude es en ordenar el almacén, saber qué tenemos que ubicar al lado de qué referencias, que tenemos que ubicar más cerca de la playa porque es lo que antes sale, que debemos llevar al fondo, referencias, que tenemos que ubicar más cerca de la playa porque es lo que antes sale, que debemos llevar al fondo.
Moduł Slotting Software pomaga nam składować towar w określonym porządku. Wiemy, jakie produkty powinniśmy umieścić obok siebie, bo często są zamawiane razem. Które produkty składować blisko ramp załadunkowych, ponieważ opuszczą magazyn wcześniej niż inne, a które możemy umieścić w głębi magazynu. Wymaga to przeprowadzenia analizy danych w zakresie częstotliwości wydań każdego produktu.
Y es un poco hacer un análisis de cómo sale la mercancía del almacén y cómo debes tenerla ubicada.
Firma Jim Sports wdrożyła również Multi-Carrier Shipping Software, który upraszcza i usprawnia proces pakowania, etykietowania i wysyłki zamówień.
El módulo Multicarrier Shipping es el gran descubrimiento de toda esta instalación.
Multi-Carrier Shipping Software to nasze wielkie odkrycie.
¿Por qué?
Wcześniej bowiem zarządzanie dokumentami odbywało się poza magazynem, w biurze.
Porque nosotros antes hacíamos la gestión documentaria aparte del almacén, se hacía en oficina, de manera que tú hacías un pedido, lo cerrabas, ese papel que utilizábamos del que he hablado anteriormente se subía a las oficinas y allí hacían se subía a las oficinas y allí hacían el albarán, la etiqueta de transporte, luego se bajaba y se pegaba a la caja.
Kompletowaliśmy zamówienia, zamykaliśmy je, a kartkę z listą produktów zanosiliśmy do biura. I tam wystawiali dowody dostawy i etykiety wysyłkowe, które następnie odbieraliśmy i naklejaliśmy na pudełka. Potrzebowaliśmy zatem więcej pracowników, a zamówienia wychodziły z opóźnieniem, ponieważ oczywiście było mnóstwo paczek, więc znalezienie właściwej, by nakleić etykietę, zajmowało trochę czasu.
Entonces necesitábamos más personal y los pedidos se retrasaban, porque claro, tú tienes un montón de puntos para encontrar el punto y pegar esa pegatina. ¿Qué hemos conseguido con este módulo?
A jak to wygląda teraz, kiedy mamy tę funkcję?
Que cuando se cierra el último paquete de cada pedido, se imprime la etiqueta de transporte y el albarán, se mete en la caja y ya no hay nada más que hacer.
Otóż gdy paczka jest zamykana, od razu na miejscu drukujemy dokumenty, umieszczamy na pudełku i na tym kończy się cały proces.
Ahí acaba.
Kolejnym narzędziem informatycznym, jakie zostało wdrożone w obiekcie firmy Jim Sports, jest funkcja Wytyczne. Umożliwia ona dostosowanie procesu do indywidualnych wymogów i potrzeb każdego klienta. Może to być na przykład wybór typu i wymiarów palety albo wzoru dowodu dostawy czy etykiety wysyłkowej.
El software es una apuesta a futuro, porque lo que espera Jim Sports es intentar vender más en los diferentes países de Europa.
Program ten to nasza inwestycja w przyszłość, ponieważ chcielibyśmy zwiększyć sprzedaż w innych krajach Europy.
Entonces, para poder encaminarnos hacia ahí, necesitábamos un software que sacara la documentación que debe acompañar a un pedido en diferentes idiomas.
A aby to osiągnąć, potrzebne jest oprogramowanie, które może generować dokumenty w różnych językach.
Lo que hace concretamente este módulo de Easy es que nos saca la documentación en el idioma que pertenece la dirección de entrega.
Easy WMS potrafi tworzyć dokumenty w języku danego kraju, do którego realizowana jest dostawa. Jeśli więc na przykład wysyłamy zamówienie do klienta z Francji, dokumenty będą po francusku.
Si tú eres un cliente de España y envías algo a Francia, la documentación saldrá en francés y así con el resto de países de Europa.
Dzięki automatyzacji i cyfryzacji centrum logistycznego firma Jim Sports jest w stanie podejmować nowe wyzwania i osiągać swoje cele.
Recomendaría automatizar y digitalizar, como primero, porque es el presente.
Polecam automatyzację i cyfryzację, dlatego że wymagają tego dzisiejsze realia. I jest to niezbędne, by móc sprostać wyzwaniom, jakie niesie przyszłość.
Segundo, porque, como dije anteriormente, es una empresa que engloba todos los servicios desde el principio al final, es decir, te acompaña desde la primera piedra hasta la última, lo cual es imprescindible para atender los retos futuros.
Warto powierzyć to zadanie Mecaluxowi, ponieważ jest to firma, która zapewnia kompleksową obsługę, towarzysząc klientowi od początku do końca realizacji.
Decidimos dar este paso con Mecalux porque tiene una ventaja con respecto al resto de proveedores, y es que tienes una atención 24 horas.
Zdecydowaliśmy się na współpracę z Mecaluxem, ponieważ ma on nad innymi dostawcami pewną przewagę.
Nosotros no podemos tener el almacén parado un día.
Wsparcie techniczne przez 24 godziny na dobę.
Necesitamos que si tenemos un problema se nos responda en la mayor brevedad de tiempo posible.
W razie problemu nie możemy sobie pozwolić na całodniowy przestój magazynu.
Y bueno, esto es algo que nos aportó siempre Mecalux.
Potrzebujemy natychmiastowej reakcji. Dzięki kompleksowemu rozwiązaniu Mecaluxu, które obejmuje automatykę, oprogramowanie i systemy składowania, firma Jim Sports może rozwijać się w szybszym tempie.